Siemanko, z tej strony Terror, dzisiaj ze mną jest Zeus.
Siema wszystkim.
No i zagramy sobie w Hurtworlda. Ogólnie zapraszam na ten serwer. IP podam w opisie, TeamSpeaka też podam w opisie, jak ktoś chce VIPa kupić albo coś. No i dzisiaj będziemy co robić? Zbierać jakieś materiały i budować, nie? Umiesz budować?
Coś tam umiem.
No to chuj, no to chodź na dół. O Jezu. Serio? Spadłeś?
Bo to nieźle.
A zamknąłeś chociaż drzwi.
Tak, udało się.
<laughs> Ja pierdolę, serio. Zejdź normalnie po drabince. Ogółem na razie jesteśmy sami na serwerze, bo nikt ten... Bo jest ogółem późna godzina. No. W ogóle następny odcinek będzie za 10 łapek w górę. Nie będzie 10 łapek, nie będzie odcinka. Jak myślisz, Zeus, dobrze?
Ja bym dał 20 łapek.
Nie mam nawet tylu subskrypcji, a ty mówisz. <laughs>
<laughs>
Nie no, 10 łapek dobijecie, będzie następny filmik. I będzie do tego admin tutaj serwera. I... Znaczy właściciel serwera, nie admin. No i jakby co, to po VIPy możecie się zgłaszać do mnie jako terror, ten do terrora, albo do Marcelina, właściciela tutaj, nie? Możecie się zgłaszać po VIPy i tak dalej. Serwer w ogóle jest raz X2. To jest drop na hangarach jest no dostosowany. W ogóle jeszcze pokażę, może nagram poradnik jeszcze taki ciekawy, jak przepalać szybciej wszystko w piecu hutniczym. To wam jeszcze taki poradnik zrobię. No i co, mamy ogółem już wrogów tutaj, co nie? <laughs>
Tak.
Dosyć ciekawych.
Na pewno nie będzie nudno.
No na pewno nie będzie. No jeszcze jakbyście wbili na tego serwera, tutaj wszystko było git, coraz więcej osób, serwer ogółem ma 60 slotów. I czekamy, kurwa, aż się zapełni, nie?
W ogóle piszcie coś może w komentarzach, a nie kurde pusto w komentarzach, jeden komentarz jeszcze to do tego, kurde nawet nie wiem, o chuj w tym komentarzu chodziło.
<laughs>
<laughs> No. Komentarze też motywują, ale te poprawne, nie te takie chujowe, kurwa, które se mogę sam nawet napisać. Terror, ty głupia cipo, nie umiesz nagrywać, nie? <laughs> Kurwa. A jakby co, wipe'y są ogółem co 6 tygodni tutaj na serwerze. Co tutaj jeszcze takiego jest? Chuj go wie zresztą. Nie wiem, ale wiem, że wchodźcie na serwer, bardzo polecam, ogółem ciekawie się gra. Ciekawi są ludzie, niektórzy są mili, niektórzy nie. Ale większość to tych miłych osób jest. Wpadajcie z całą ekipą. Serwer jest oczywiście na Steam.
Tak, i nie zapomnijcie zostawić suba.
<laughs> Subskrypcja, łapka w górę i plus do tego komentarz. To mi wystarczy. Jeśli chcesz być na czasie, będę starał się ogółem nagrywać już regularnie filmiki, co 10 łapek w górę. <laughs> Oczywiście będę nagrywał w 100%, w ten sam dzień co będzie już 10 łapek w górę, jeszcze filmik wrzucę, nie? I też mówcie co nagrywać, nie? Mogę jeszcze nagrać H1Z1, CS-a mogę nagrywać, już jeden filmik wrzuciłem. Ale chyba wam się nie przyjął. Mało wyświetleń w chuj. Nikt nawet kurwa łapek nie ma w górę, nie? Nawet wyświetleń nie ma na tym kurwa czymś.
<laughs> Gdzie jesteś?
Przy ulicy, a co? Przy... Czekaj, to jest koło Kasaurona jestem? Nie. No, jestem koło Kasaurona przy ulicy, a co?
Szukam ciebie.
Szukaj, szukaj, a znajdziesz.
Tak.
Kurwa, potrzebujemy zajebania kamienia.
Bambiki zabijamy?
Bambiki? A po co bambików mam zabijać, jak oni nic nie mają przy sobie?
Nie wiem.
Najwyżej jak będą mieli jakieś bursztyny, to wiesz, powiemy dawaj dwa bursztyny i spierdalaj mi stąd, nie? No. To ściągnę. Kurwa, na chuj mi te ścięgna, jak mam tego zajebane.
Dalej chodzisz przy ulicy?
No jestem dalej przy ulicy, no. Sobie biegam, zbieram. Co popadnie i co w rączki wpadnie. W ogóle dzisiaj Wowy nie było, nie? Niemożliwe. A i polecam też wejść na kanał Wowy. Podam też link do jego kanału w opisie. Kurwa, spać mi się już chce. Trochę. Nie no, w chuj późno jest, no to wiesz, nie? A i wesołych wakacji życzę, nie? Tym, co chodzą do szkoły oczywiście.
Jak się czyta do
To ty, Zeus, nie ten? Nie życzysz wesołych wakacji? Dlaczego? Co?
A nie wiem.
Co, nie chcesz, żeby się dobrze bawili wszyscy? Co tam u ciebie? Weź ten telewizor wyłącz, jak możesz.
No nie mogę wyłączyć go.
Bo?
Stary ogląda.
Aha, to co on u ciebie w pokoju ogląda?
Tak. Telewizor mam obok laptopa.
Aha. No to będziecie mieli w tle fajny odgłos telewizora.
Tak, kabarety lecą.
No, kabarety, no też polecam. Na jakim kanale? <laughs> Zaraz będzie, że kurwa coś tam zarabiam za coś, kurwa i tak dalej. Płacą mi za reklamę. Chuja mi płacą. Biedny jestem. Chciałbym, żeby mi płacił ktoś.
Co mi tak FPS-y spadły? O co chodzi? A i jak dobijecie te 10 łapek w górę, to pewnie ja już będę miał kurwa z 50 deto i kurwa z 50 C4, więc będzie w następnym odcinku może jakiś raid. To nie Deus? Jak myślisz? Jak to będzie?
Ta, na pewno będzie.
No i to będzie raid oczywiście na wulkan, na naszych pierwszych wrogów, kurwa, nie? Którzy są wykokszeni już lepiej od nas, ale i tak ich rozjebiemy.
A, damy radę.
My nie damy. A i zapraszam nas rajdować, nie? Tutaj na serwer, kurde, dawać, wbijać, kurwa, zbierajcie, kurwa, deto wszystko i rajdujcie nas, a nie pierdolić się będziecie w jakiejś, kurwa, na innych serwerach. Lol. Co jest, kurwa? Ty. Nie wiem, dlaczego FPS-y mi spadły. Nie wiem, o co chodzi.
Ja też nie wiem.
Dobra, jest już git. Sorry, mogła być lekka ścinka, bo FPS-y... O kurwa, teraz też. <laughs> Ej, tak nagle, kurwa, w 10 minucie, kurwa, już 11 minuta i mi FPS-y zaczęły spadać, nie? Nie wiem, o co chodzi. Czekajcie chwilę, opcje.
Tam dropienie idzie.
Co, no dobrze idzie, no. Czekaj, ja mam tu ogólnie na średnich wszystko. No to tak powinno być chyba. No.
Czekaj, przyciszę trochę ten telewizor, chociaż...
No spoko. Sorry za te ścinki. Ale nie wiem, dlaczego mi FPS-y spadają. Nie wiem, co się dzieje. Ktoś tu ma chatkę. A ty co, już masz coś? Ogółem? Ile masz kamienia? Halo? Aha.
Kamienia ma 27, mało.
Ja mam 111. Kurwa, musiał mi zajebać.
A to co, głównie kamienia potrzebujemy?
No głównie żelazo kamień, tak? Ja mam żelazo już 58.
To drewno zostawić? Nie zbierać?
Zbieraj wszystko, no wszystko się przyda, co ty myślisz?
O. Najwięcej to mam drewna.
No ja też mam najwięcej drewna, no. <laughs> Ja pierdolę. Może mi FPS-y spadają dlatego, że gra się wczytuje, nie wiem, o co chodzi. O kurwa. W ogóle miałem nagrywać od zera, nie? Ale tak mi coś nie wyszło, bo kurwa był trochę lekki rozpierdol na początku, ale już wszystko jest okej.
Co się działo?
No co no kurwa, jakieś kurwa mongolskie błagania tu były i tak dalej, nie? I się tak dziwnie czułem ogółem, nie? A i tłuszczu zbieraj, nie? Jakby co.
No.
Żelazo, kamień, drewno, tłuszcz.
Wszystko biorę jak leci.
No najlepiej tak robić. A i zapomniałem w ogóle dodać, VIPy są co 48 godzin możesz wpisać kit VIPa. A ten kurde, ogółem polecam VIPa za 30 zł, bo najbardziej się chyba opłaca. To jest ten super VIP. No i on ma w sobie pompę. Karabin ma w sobie. Czy tak, dobrze mówię? Karabin, czerwona kurtka, żółte spodnie. Chyba deto, ma dwa deto. I jakieś materiały, jakieś żelazo, kamień, beton, czerwone, zielone. Chyba niebieskiego też ma, nie wiem, nie pamiętam. Tak dosłownie. Ale mogę się mylić z niebieskim. Buty jakieś ma tam, sombrero ma, maskę ma. No moim zdaniem najbardziej się opłaca tego za 30 zł, polecam ogółem. Jak będziecie wchodzić, to na starcik taki fajny, jak chcecie grać solo oczywiście. Jak z drużyną, to dacie radę normalnie, bez VIP-ów. No ale VIP-y też się bardzo przydają, nie? Więc polecam bardzo te VIP-y.
No Boże. 5 robił,
No w następnym odcinku, no chyba że już powbijacie, to wam tutaj będzie pewnie jutro, tak od 10 mówi, że ma być Marcel, ma być na serwerze właściciel. To wam wszystko was pokieruje i TeamSpeaka też podam. I tam mamy kanały nad lobby Hurtworlda, tam jest ogółem nie administracja i tak dalej. I tam powinien być ten Marcel i tam da wam talka i tak dalej i pogadacie sobie z nimi tak itp. Albo może ja będę, zobaczymy.
I nie zapomnieć o jutrzejszym meczu Polski.
No i wpiszcie w komentarzach,
Jakie wyniki obstawiacie?
jakie wyniki obstawiacie.
Czego?
Jutro jest mecz.
Aha.
I trzeba obstawiać, kurwa. Piszcie w komentarzach, kurwa. Ja tak daję z 2-0 dla Polski, nie? Bo z Szwajcarią to tam chuja zrobią. Chuja Szwajcaria zrobi, nie?
Ja 1-0.
No ja daję 2-0.
Chyba
Ty, jak wygram, to dajesz mi stary stówę, okej? <laughs>
<laughs>
Albo kupuję skrzynki do CS-a na opening, kurwa. Spoko? Może być? <laughs>
Przemyślę to.
Wiesz, za 5 dych, nie? Paysafe kupujesz. Ten, za 10, za 11 euro mi doładowujesz. Ja otwieram, kurwa, 4 skrzynki? No. Jakieś 4 skrzynki sobie otworzę i wrzucę, nie? Jak choć 4 skrzynki to mało, ale bez pieniędzy jestem, kurwa, bida.
I need to eat.
Ojej. W ogóle jestem głodny, owrągłych nie wziąłem, nie? I co, ile masz już kamienia?
Nie chcesz wiedzieć, mało.
No wiesz, jak będziemy mieli mało kamienia, to gówno pobudujemy, nie? Ale pierdolę. No to w ogóle już mam, kurwa, węgla 141, nie? <laughs> No ale ja tak myślę, że jeszcze tylko trochę pozbieramy i tak dalej. I najwyżej w następnym odcinku już raczej będzie coś zbudowane, bo 10 łapek na pewno kurwa tak w ciągu tygodnia może dobijać. A to może. Jeszcze jak komuś będzie się chciało w ogóle dać tą łapkę w górę. Bo każdemu żal tej łapki, nie? Co szkodzi dać takiemu, kurde, początkującemu, kurwa, łapkę w górę, subskrypcję, jeszcze udostępnić filmik, zostawić komentarz. Co to za problem jest? Jak myślisz, a ty jak, Zeus, myślisz? Co? Zeus, halo, co się nie odzywasz?
No jestem, jestem.
No, a ty jak myślisz? Co jest?
O czym?
Oczy, czemu, czy szkoda dać takiemu początkującemu youtuberowi łapki w górę, udostępnić jego filmik, zasubskrybować, zaprosić kolegów, żeby pooglądali, zostawić fajny komentarz? Nie jest chyba szkoda tak zostawić, nie? Trochę wysiłku, kurwa.
Pewnie, że nie.
No. Bo co to za problem zostawić łapkę w górę, subskrypcję, komentarz, udostępnić filmik? Nie ma żadnego problemu, no. Wystarczy trochę ochoty nabrać.
2 minuty roboty i wszystko zrobione.
No właśnie.
Parę kliknięć myszką i wszystko jest.
Czekaj, w ogóle ja chyba miałem coś. Nie, dobra, już wiem, co chciałem zrobić. Dobra, ja idę już na homa jakby co. Jeszcze tylko do 200 jeszcze kamienia kurwa nazbieram, idę homa, ogółem wpisuję.
Okej.
Żelazo mam 67. Masz jakieś żelazo? Zeus.
Czekaj, czekaj. Żelazo mam 54.
O, to git. Ty masz więcej, już stary, szybciej te żelazo dropisz ode mnie. O, jakaś ścinka. Nie wiem, co się dzieje z tymi FPS-ami, kurwa.
No, czekaj chwilę, kurwa. Już chyba wiem, dlaczego mi FPS-y spadały.
Czemu?
Bo wiatraki miałem wyłączone. Kurwa. O, już jest git.
I'm so hungry.
No, przez to, że wiatraki miałem wyłączone, FPS-y mi spadały. I to tak w chuj mocno, nie?
I need to eat.
Dobra, chuj, kopię to żelazo i homa wpisuję. O, nie, tam jeszcze jest żelazo, tam trzeba jeszcze podejść.
O, ale chuja zrobiłem.
O, już telewizora w tle chociaż nie ma, nie? Od dłuższego czasu. <laughs> No u ciebie, u ciebie.
U mnie?
Wiesz, bo telewizor w tle to by był podstawa, nie? Ogółem, <laughs> ale już nie będzie. <laughs> Wiesz, byś musiał przy każdym nagrywaniu telewizor włączać. <laughs> Trochę prądu bym ci pozapierdolił, kurwa, nie?
<laughs> Tak, to stary by mnie zabił.
<laughs> Najwyżej ci pożyczę w wiaderku, no kurwa, ty.
I need to eat.
No, zabiłem to w końcu. Ła, kurwa, wypierdalaj. Dobra, idę homa. Ustawię sobie tam homa?
Tak.
No tylko we dwójkę jesteśmy na razie na serwerze. Ojej. Musiałem się napić, sorry. Co my to mieliśmy? Dobra. Tak, tak. Dobrze.
To. Kurwa nie to. To. To.
Widzę, że twoim serdecznym widzom pomagasz rajdować w tym momencie. Pokazujesz, gdzie są najlepsze itemki.
Najpierw niech zgadną, gdzie jest baza.
Jak wchodziłeś do bazy, już ci
To no niech wiedzą no sobie, ja pierdolę, ty. Jak się odważą zrajdować, to zrajdują, no kurwa.
A no to macie challengera normalnie przed wami, nie? Daję wam challenge, zrajdujcie ich, kurwa, zacwani się zrobili.
No pierdolisz.
No challenge im stawiam, nie?
No, no, no. Ja pierdolę. Jeszcze układać to wszystko. Dobra, to chodź tutaj do domku, kurwa, mać.
Ja?
No chodź do domku, pożegnamy się jeszcze tylko, kurwa mać, owrągi z nim.
No już zaraz się tepam.
Zanim ten wiatraki się kurwa rozkręcą, to mnie zaraz chuj szczeli. Kto tyle tu owrągów nasadził?
Ja jeszcze trochę sadziłem.
No, rozumiem. O, kappa wyszedł.
Napisz mu, że nie było wipe.
Napisałem mu, że był.
Jestem już w domu.
No czekaj. Kurwa. Dobra, to chodź wyjdź tu. Czekaj, dobra, ja wejdę do siebie. Dobra, jeśli filmik się spodobał, zostaw oczywiście łapkę w górę, subskrypcję i komentarz, udostępnij również film kolegom. Jeśli oczywiście ci się spodobał. Kurwa, który no.
No i dzisiaj ze mną był Zeus, pożegnaj się.
No, na razie wszystkim.
No i...
10 łapek i jedziemy z następnym odcinkiem.
No, 10 łapek i lecimy z naszym odcinkiem. To na razie, cześć, pa.